Hej, szczęść Boże, witajcie. Już niedługo rozpocznie się Wielki Post i przygotowaliśmy wraz z młodzieżą i kręgiem biblijnym, z oazą młodzieżową i właśnie z kręgiem biblijnym kilka propozycji dla Was na Wielki Post, ale także na czas wielkanocny. Niektóre właśnie jedna z serii będzie ciągnęła się później jeszcze dalej. Od kilku miesięcy chodziło za mną to, by przygotować jakiś pomysł na trwający rok rodziny Amoris Laetitia, z racji właśnie na pięciolecie tego dokumentu papieża Franciszka, poświęconemu małżeństwu i życiu w rodzinie. Ale także wiele takich inspiracji ze strony młodzieży i w ogóle z ludźmi, z którymi rozmawiałem. Myślałem właśnie o tym, co można zrobić, żeby pomóc ludziom budować relacje. Relacje, które były zamrożone, wyizolowane przez pandemię i tak dalej. I przygotowaliśmy Wielką Trójkę, takie trzy pomysły, którymi chcielibyśmy się z Wami podzielić właśnie w nadchodzącym czasie. Pierwsza z inicjatyw będzie puszczana od poniedziałku do soboty rano. Będzie to Kubek Myśli. Będzie to propozycja, w której będę próbował króciutko podzielić się jakąś jedną myślą z Ewangelii, zaprosić Was do tego, byśmy żyli właśnie tym słowem w tym konkretnym dniu, kiedy to słowo będzie czytane w liturgii, w Kościele. Druga inicjatywa, także od poniedziałku do soboty, popołudniami będą wyświetlały się podcasty w wykonaniu naszej młodzieży. Będą to krótkie historie, w których będą opowiadać o tym, jak niektóre cechy pomagają właśnie w budowaniu dojrzałych, dorosłych relacji. I tak właśnie każdego dnia od poniedziałku do soboty będą opowiadali różne osoby, właśnie różne młode osoby o tym, jak w tych różnych sytuacjach, które przeżywają czy doświadczają, jak właśnie w nich mogą zobaczyć właśnie te cechy i będą chcieli także zapraszać nas do tego, byśmy i my w swoim życiu to pielęgnowali. Wielki Post to w ogóle nie jest czas na to, żeby, nie wiem, <laughs> po raz kolejny próbować schudnąć czy przestać palić papierosy, ale nade wszystko jest to czas, który ma pomóc nam budować właśnie relacje. Myślę, że właśnie w kontekście trwającego roku rodziny jest to zaproszenie, byśmy starali się właśnie o te relacje rodzinne z naszymi bliźnimi, w małżeństwach, właśnie w docenieniu ludzi starszych, w zauważeniu także młodszych, w poświęceniu może im więcej czasu.
I ostatnia inicjatywa, a jeszcze wracając do podcastów, to te podcasty będą nazywały się Uczuciowy Skręt, z racji na to, że właśnie te różne uczucia, czasem mamy z nimi problem, czasem mamy z nimi trudność. Będziemy chcieli właśnie zobaczyć, jak to można zrobić, żeby za bardzo nas one nie męczyły, ale właśnie żebyśmy wychodzili im naprzeciw i próbowali właśnie z nimi współpracować, albo także je jakoś przekraczać. I trzecia inicjatywa, ona będzie w każdą niedzielę, mianowicie będzie to Słowo w drodze. Będę wędrował z Biblią i z komórką, <laughs> którą nagrywam, do różnych miejsc. Właśnie będę rozmawiał i z młodzieżą, i z dorosłymi, którzy uczestniczą właśnie w kręgu biblijnym. I będziemy starali się opowiadać o Ewangelii niedzielnej. Będziemy próbowali nie tyle zastąpić niedzielną mszę świętą, co pomóc także Wam, którzy będziecie to oglądać, jak można tę Ewangelię przeżyć w swoich rodzinach, w swoich małżeństwach, w swoich wspólnotach i tak dalej. Więc to jest taka kolejna propozycja, która będzie łączyła i właśnie ten rok rodziny ze Słowem, z Wielkim Postem, później także z Wielkanocą. I ma też właśnie pokazać to, że Słowo Boże nie jest tylko dla księdza, dla biskupa, nie jest dla jakiejś wybitnej grupy, a jest dla każdego. Pan Bóg mówi do każdego z nas. Chcemy przez to właśnie pokazać, że jeśli otwieramy się, jeśli nadstawiamy ucha, to rzeczywiście możemy Go usłyszeć. Takie są pomysły na Wielki Post, później także na Wielkanoc. Pewnie będziemy to jakoś uzupełniać. Bardzo Was serdecznie zapraszamy do tego, żebyście wzięli w tym udział, żebyście się zaangażowali, żebyście słuchali, oglądali, ale także żebyście przekazywali to innym, jeśli uznacie te materiały, te treści za ważne dla Was, czy także dla ludzi, których znacie. A zatem zapraszam Was do tej wspólnej drogi Wielkiego Postu w oczekiwaniu na Paschę Pana Jezusa, Jego przejście ze śmierci do życia. I życzę Wam i sobie, i każdemu, który będzie to oglądał, żebyśmy właśnie doświadczyli prawdziwego życia od Chrystusa zmartwychwstałego. Trzymajcie się, z Panem Bogiem, do zobaczenia.